Siemanko, witajcie, z tej strony Cinek i robimy z gier wycinek. Kontynuujemy swoją przygodę w grze Rustler, w której to poznaliśmy rzeźnika i dla niego wykonamy dzisiaj kolejne zadania, tak aby mieć kolejne sto procent. Zobaczymy, ile tutaj zadań się kryje i na czym one będą polegały. Pamiętajcie o udostępnianiu, lajkowaniu i komentowaniu, aby niosło się dalej. Zaczynamy! Misja wołowina. Uuu. Misja wołowina. Gaja tutaj nie ma. Nie ma, nie ma. Ty jest, pojawisz się? Chłoptasiu, a przyniósłbyś mi trochę wołowinki? W wiosce jest taka piękna krówka, wygląda przepysznie. Problem w tym, że jej właściciele ani myślą ją sprzedawać. Przynieś mi tę krowę, a dobrze zapłacę. Tylko pamiętaj, ma być żywa. Sam chcę zająć się tą ślicznotką. No proszę, a to kolega co, fetysz jakiś? Mięsny? Fetysz, fetysz, krówkę musisz sam? No okej. Dobra, to jedźmy po, po krowę. Jak mam ją przywieźć? Na koniu? Na koniu? Czy jakiś wóz będzie? Transportowy dla krów? Na samym początku pamiętam, ktoś wsadził krowę, ale to pewnie skrypt był. Wsadził krowę na ten, no, szybko, na dach. A to taki skrypcik pewnie był taki kuśny na początek <laughs> dla rozweselenia, chociaż tutaj dużo wesołych akcentów jest. Czekaj, czekaj kolego, bo musimy parkować. Co mamy zrobić z tą krową? Ukradnij krowę. Zaprowadź krowę do rzeźnika. Najlepiej sprowadzi się tu kij. Mamy kij? Mamy kija? Dobra, koledzy. Czekajcie, czekajcie. Jest już no to gdzie jest kijek? Gdzie jest? Łapy precz. Czekaj, czekaj, gdzie łapy precz? A gdzie ta krowa uciekła? Przecież ja tu... Chodź tu, kolego. No patrz go. Ha, mamy piękny. Dobra, czekaj, tu kijkiem mieliśmy to zrobić. Gdzie ty masz ten kij schowany? No. I co, kijkiem pacnąć? <laughs> Tak, nie, no prowadzimy tutaj krowę. Nie wiesz, że pędź muczka, pędź. Pędź muczka. Pędź muczka, pędź muczka. Rolnik już nic nie ma do powiedzenia. Nie chcieli sprzedać, to trudno. Ale nie tutaj, nie tutaj, do miasta chyba musisz lecieć. Tak, do miasta. Leć, leć. Leć, muczka.
No, leć muczka. Do miasta. No nie tu. Ojej, ojej, co ona robi? Nie chce z nami współpracować. Wracaj z powrotem. Tu masz nas nie pacnij. O, właśnie. Lecisz tam. Wolność dla krów, właśnie dla drzewa, krowy są święte. Co krowy się tutaj? Zostaw ją. No trawa, krowy to takie... Pandy tylko jedzą trawę. Pandy też byś zjadł. Daj mi wystarczająco dużo soli i wszystko ci zjem. O, koledzy. Oj, nie, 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 nie. Tak to my nie chcemy się bawić. O, już jeden zwiał. Okej. O, ten nie zdążył zwiać. Okej, nie ma, zapomniałem nakarmić kurczaki. No, to już masz pecha, bo nie zdążysz. Nie uda ci się nakarmić. Ale jak nas tutaj niechybnie zaatakowali, to jeszcze nie wiadomo gdzie. Chodź tu nasza muczko, bo tyle nas już nikt nie zaatakował, tego to się nie spodziewałem. No właśnie. Mam nadzieję, że teraz strażnik nie będzie miał nic przeciwko temu. O, skręcaj, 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 krótko. Leć, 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 leć. Nie, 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 to, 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 nie, dobra, wracaj, wracaj, wracaj. A mu, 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 no to zamiast mleka będzie bita śmietana. Normalnie, to wstrząśnięta jak nic będzie. Dobra. O, leć, krówko, leć. Leć, muczka tam, rzeźnik na ciebie czeka. Wymarzyłaś mu się, to leć. No gdzie ty nas pchasz? No gdzie nas pchasz? A tam jeszcze krowa zginie, no. Ile można ją tutaj niechybnie kijem nawalać przecież. Tak się nie godzi. Skręcaj. No za mocno skręciłaś, właśnie tu. Pięknie. Tu jesteś ślicznotko, chodź do tatusia, tatuś zrobi z ciebie zacny stek. A dla ciebie mam, chłopaku, mam oczywiście złoto. Nie wydaj na głupoty, okej, pewnie, że nie wydamy. Zdobyto sztuk złota sto. I tutaj jeden punkcik. Dobra, oddajcie nam żyćko. Trzeba poszukać trochę tego żyćka, bo... Co to było? Tam koń był? O ja. Nawet go nie widzieli. Ale to co to? To już koniec? Dobra, dwa punkty. Tu mamy stwierdzone sześć. Tu cztery. Okej, okej, okej. O. Tutaj podnosi więcej. Nie, to nie chcemy. Oj! Nie miałem tego kupić. Dobra, źle wcisnąłem. Dobra. Dobra, niech jest. Niech jest więcej tych różnych tutaj pierdołek. To to już koniec? To już nie mamy? Jaki pech. Co tu mamy?
A koń tu stał pusty. No dobra, to bierzemy. Trudno, ktoś zostawił, zapomniał. Ale to już koniec. Jak to tak można w ogóle zrobić? Okej. Ale to jak jesteśmy tutaj, to odbierzemy sobie kasiorkę. Kasiorkę, kasiorkę szukamy. Gdzie tu było? Tu prosto był kościół. Tu jest nasz domek. I nie mamy. Ale kolejna misja gdzieś kryje się tutaj w pobliżu. Dobra. Jesteśmy tutaj. To sobie byśmy chcieli ją zapisać. Jakieś wolne miejsce. Okej. Co to za koń? Tekstury nam wpadł. Czy wy to widzicie? <laughs> Czy wy to widzicie? Właśnie, czekaj, koniu, zanim pojedziesz, nie wierzę, kawałek konia nam został. Nic nie ma. Kradli mu. A, nie dali nam jedzonka z tyłu. Jakie żarełko by się przydało, halo. I nic, a nic, dobra. To wsiadaj na tego mini konia i jedźmy na misję główną w takim bądź razie. No nie będziemy tutaj odcinka z jednej misji robić. Ciśniemy ją jakoś. Jest tutaj. Dobra, złaź tego mini konia. I zobaczmy, co tutaj się kryje w misji głównej. Papierologia. Uuu. Czyżby nasze dokumenty się wyrabiały? No zobaczymy, zobaczymy. Ach to ty, wiedziałem, że powrócisz. Mam pieniądze? Oczywiście, że masz. Porządne zaświadczenia o szlachectwie, jeśli mnie pamięć nie zwodzi, tak. To zaś oznacza pracę na papierze, a tak się niefortunnie składa, że skończył mi się ten cenny surowiec. No jakby, że pięć tysięcy to jeszcze papieru nie masz? Słyszałem natomiast, że w stronę Urzędu Miasta zmierza właśnie konwój z dostawą papieru od znanego przedsiębiorstwa Thunder Mifflin. Mógłbyś ich zatrzymać i przynieść papier mnie? No okej, ukradnij wóz z dostawą papieru. Okej, zanim ten dojedzie do urzędu. O, czasówka nam się szykuje. No dobra, dobra, dobra. Oj, oj, oj. Niechcący, niechcący. O, rzuciliśmy go i nas... Co to było? O, koń jest, z powrotem wrócił. Wszedł na swoje tory, można powiedzieć. Dobra, uciekaj, uciekaj, bo my czasu nie mamy, bo my gonimy jakiś... Tutaj, nie wiem, wóz, wóz, tak, wóz z papierami. Papiery wartościowe dla nas tu są. Bardzo wartościowe. Okej. Dobra, dobra, dobra. O, jedzie wóz, jedzie wóz.
Dawaj wóz. Dawaj, dawaj. A, kot czerwony już nas tylko jeden goni. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekać, chłopaki. Bo my czasu nie mamy. Nie mamy czasu na was, no. Nie, bo nam się znowu zaraz włączy jakiś jeszcze... Nie, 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 nie. No nie wierzę, no pozabijają nas tak. No tak się uparli. A jak włączamy mapę, to nas też? Nie, pauzuje się gra, dobra. Tylko czy widać, gdzie są te plakaty? Nie widać, gdzie są te plakaty, no. Trudno, ale możemy przymalować? Spróbujmy uciec i przymalować. No jedź, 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 no bo nas zabiją. No. Ładuj te kusze, ładuj gaj w kusze. Nam się wóz zaraz rozleci, jak oni tak nas będą gonić. Nie. No dlaczego, no dlaczego to tak działa, no. Jest wóz do przymalowania. Chodź tu, chodź tu. No i co się stało? O, zawieź wóz do fałszerza. Przemalował go, a myślałem, że już się zablokowało, że to już jest koniec. Ale nam się pofarciło, nie wierzę, <laughs> czy wy to czujecie normalnie, jaki fart już na ostatkach H P prawie nic w ogóle nie ma. Dobra, zawieź wóz, ale prawie życia nie mamy. Musimy znaleźć jakieś żyćko po drodze. Tylko gdzie my mamy żyćko jakieś? Mieliśmy tutaj u siebie gdzieś, ale to daleko, dobra. Dobra, dobra, jedźmy tutaj. Miejmy nadzieję, że nikt nas już nie zaatakuje, bo to będzie nas koń-, nasz koniec. Nie, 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 nie przestawiaj go. A może w beczce coś skrywasz? Dobra, może nikt tam wozu nie, nie zwinie. Ale może miałeś coś w beczce, coś miałeś? Nie no, kolego, chociaż trochę żyćka. No dobra, mam nadzieję, że nikt już nas nie rozpozna, bo będzie koniec. Dobra, przejedziemy tutaj może naokoło. Nie, nie przejeżdżaj. No stój, uciekaj stąd, no jak tak można, no tak naprawdę ten duchowny miał rację, jeździć się w tym mieście nie da. Tutaj, o, tu wdzianko naszej Gajowej było, o, Gajowa, Gajowa. Chciałbyś się, Gaju, przebrać, to? Znowu? Dobra, jedźmy, jedźmy tutaj, to oddamy tą misję. Nie była za łatwa, powiem wam, nie. Coraz trudniejsze dają nam te misje i coraz bardziej takie rozbudowane, coraz więcej jest takich misji. Dobra, masz ten wóz. To chcesz ten wóz, czy nie chcesz tego wozu?
No, zdobyłeś papier, doskonale, zaprawdę wspaniała spoitość. Niezwłocznie rozpoczynam pracę. Ouu. Tymczasem będę potrzebował twojego zdjęcia w pełnym kolorze, ukazującego całą twarz z głową w pionie i odkrytymi uszami? Że co? Mój fiatku przyjacielu, czy ja mówię w jakimś nieziemskim języku? Potrzebuję twojego zdjęcia w pełnym kolorze, na białym tle, ukazującego całą twarz z lekkim uśmiechem i odkrytymi uszami. E, zdjęcie? Jakie zdjęcie? Co? Co to jest zdjęcie? Och ty drewnisio ty. Do tejże operacji polecam mojego ulubionego czarnorynkowego malarza. Powiedz, że to ja cię przysłałem. Czyli szykuje się nam rozbudowany tutaj questik z tymi papierami. Zdobycie pieniędzy to był tylko początek. Jedź do malarza. Okej, czyli to nie jest koniec misji. Okej, ale jak mam jechać do malarza? Weź ty mi stąd wyjdź, bo ja chcę pojechać. A żeby to zrobić... O, przejdźmy kawałeczek, może znajdziemy... Zostaw te kusze, no w spokoju. No, o, ale kasiora, nam kasiora teraz nie jest potrzebna. My stoimy jak górniki. Staliśmy jak górnicy. Zabrał nam tą naszą piątkę. Dość, że my papier zdobyliśmy, to jeszcze na pięć tysięcy zabrał, no. O, żyćko. Żyćko, no. Dobra, konia jakiegoś znajdziemy chyba. Po drodze, ale życie byśmy chcieli, możemy to kupić, nie? Powiedz, że możemy żyćko kupić. O, chleb, pewnie. I jesteśmy szczęśliwymi. Tutaj full H P jest. Pięknie, dobra, tutaj byliśmy na M M A niedawno. Tu. A, nie wczytuje nam się, bo jesteśmy w trakcie misji. No dobra. Więc pędźmy do malarza. Mam nadzieję, że malarz nie jest poza miastem. Ojej, jest poza miastem. Dobra, chodź tu, konik. Ja widziałem, pani, pani, pani nie potrzebuje tego konia. Nam się bardziej przyda. Halo. Halo, pani czy pan? Pan. No. My bardziej w potrzebie jest... O, no, w potrzebie przejechania znowu pieszego. No, w tym mieście nie da się jeździć. Nie da się. Kto to wymyślił takie miasto tutaj? Gdzie jest straż, która egzekwuje tutaj prawo ruchu drogowego? Nie idzie wam ta egzekucja, a od razu jak my tylko kogoś przejedziemy, to od razu już. Jak święte krowy tutaj chodzą. Dobra. Panie malarzu, maluj pan nas, bo my czasu nie mamy.
Fałszerz mnie przysłał, potrzebuję zdjęcie. Do czego? Paszport łowcy, czarownic, dyplom inżyniera tortur, rycina na rękojeść z okazji urodzin, zaświadczenie o szlachectwie. Rozumiem, czyli pełen kolor na białym tle, ukazana cała twarz z linią oczu na wysokości dwudziestu milimetrów od dolnej krawędzi, głowa w pionie i odkrytymi uszami. Ta, coś ten deseń. Stańże tam, potem głowa w pionie, oczy otwarte i co najważniejsze, ani drgnij. Stań przed malarzem. Okej. <laughs> Okay. Jak chlapie, jak on maluje, rzucił sobie kolorki tutaj. Nie no, jaki artysta, piękny. No, czarujący książę też ciebie nie jest, ale zrobiłem co mogłem, <laughs> ale na portret, jakie zdjęcie na palno. Zanieś zdjęcie fałszerzowi, okej. No ja nie wiem, czy przejdzie ten numer, ale okej. Nie wiem, czy to się uda. Dobra, jedźmy, kończmy tą misję, bo być nie może, taka rozbudowana. Dobra, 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 skręćmy tutaj, bo znowu kogoś na pasach potrącimy, będą nas gonić i tyle w tej misji. O, pierogi znowu było tutaj. Gdzie te pierogi? Nie ma pierogów. Jedynie wołowinka była. Wołowinka, wołowinka. Ojej, bo znowu potrącimy. Nie ma. Gdzie jest klakson w tym koniu, ja się pytam. Gdzie jest klakson? Gdzie jest klakson? Parking. Święta panienko w niebiosach, to twoja twarz? Przyznaję, nie zwróciłem wcześniej uwagi, no ale bez obaw, jakoś zrobię z ciebie szlacheckiego szlachcica. Zaświadczenie gotowe? Niemalże, jeszcze tylko ostatnia pieczęć. Do diaska, gdzie ja ją posiałem? Cholera, mój skretyniały brat musiał ją zabrać. No do ciężkiej. A gdzie on? Robi za konia, konia dla ludzi, których nie stać na prawdziwego? Trudno przegapić, zazwyczaj patataja w masce szkapy na północny wschód od kościoła. Znajdź gościa w masce konia. Okej. Dobra, ale to może wyłączmy na razie. Na północny wschód od kościoła, dobra, czyli szukamy kościół. Oj, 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 oj. Tu nie, tu nie, kościół jest gdzieś tutaj. Ty łazisz tu? Nie. Znajdź gościa, znajdź gościa. Gdzie on sobie tutaj patataja? Czy mamy full? Mamy full.
No to gdzieś on tutaj powinien być, tu. Ojeja, o, kasiora była. Daj tu kasiorę, kasiorę to może mówimy. Może tylko czternaście, ale już prawie dwa i pół tysiąca jest. Dobra, dobra, czekaj, bo musimy znaleźć gościa tutaj. Gdzie on ma patatajać? Tu patatajać gdzieś. O, jest. Ktoś mi mówi, że jesteś bratem fałszerza. <laughs> Faktycznie. Jaka twarz. Dla niektórych, dla ciebie mogę być dobrym, ożywionym, solidnym koniem. Nie chcę twoich końskich usług, potrzebuję tylko pieczęci twojego brata. Pieczęci? A tej, nie ma sprawy, jak nie pasowała mi do życia. No dobra. Przynieś podejrzanie pachnącą pieczęć do fałszerza. Ale my się najeździmy w tej misji. Przynieś to, przynieś tamto, <laughs> jedź tutaj. Ukradnij papier, zrób portret. No proszę, proszę. Zaskakują nas na każdym kroku. Co teraz? Zapomniałem ci powiedzieć, żebyś nie zabijał, zabijał mi brata. Mam nadzieję, że go przypadkiem nie zabiłeś. O nie. Świadczyłbym mu z pewnością przysługę, ale nie. Żyje. Dzięki Bogu. No dobrze, to teraz jeszcze tylko kilka ostatnich malutkich maciupeńkich szlifów. Czyli nie potrwa to długo. Skądże, zaledwie parę godzin. O nie. No chyba kpisz sobie ze mnie. <clears throat> No, przepraszam. Pragnę przypomnieć, że jestem artystą, a teraz proszę się odsunąć i zasłaniać mi słońca. Zdobyto sześć punktów umiejętności. No pięknie. Zadanie ukończone. Dobra, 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 ale nie poślij tam te zadanie. Teraz. Umiejętności. Umiejętność, mam sześć punktów. I byśmy co chcieli tutaj sobie ataki, ataki właśnie. Wykup za sześć. No i mamy full obrażenia, full kontakt można powiedzieć. Jesteśmy gotowi. No dobra, ale odbierzemy już sobie tutaj nasze zaświadczenie o szlachectwie, jeśli, <laughs> jeśli to będzie wszystko w kolejnym odcinku, więc pamiętajcie o udostępnianiu, lajkowaniu, subskrybowaniu kanału, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmów, serii i tak dalej. Więc do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się, cześć!